Witam Cię w kolejnej serii, tym razem na temat książki Praktyka modlitwy ojca Franza Jalicza. W tym odcinku o tym, jak rozwija się życie modlitewne. Człowiek rozwija się w podobny sposób na wielu płaszczyznach w swoim życiu. Bardzo lubię takie porównanie do jazdy na rowerze. Kiedy jesteś małym dzieckiem, to rodzice siadza, sadzają cię na rower z czterema kołami. Te dwa koła z tyłu, które dają ci stabilizację. Rower się nie wywróci, jesteś bezpieczny. Potem z czasem chcesz już ryzykować. To już nie jest takie zabawne jeździć na rowerze z czterema kołami. W końcu stajesz się dużym chłopcem albo dużą dziewczynką i trzeba przejść na dwa kółka. Jasna sprawa. Więc żeby uczyć się łapania równowagi, to rodzice, brat, siostra trzymają za taki kij, który jest podczepiony do twojego siodełka czy do ramy. Dzięki temu stabilizują e, twoją przejażdżkę. Okej. Wtedy już próbujesz, bo czujesz się coraz pewniej, jeździć samemu, bez asekuracji. Kiedy złapiesz ten moment, poczujesz wiatr we włosach, to się otwiera przed tobą nowa przestrzeń. I można powiedzieć, że z czasem już tylko zdrowy rozsądek hamuje cię przed tym, żeby doprowadzić do wypadku na drodze. Tak samo jest w modlitwie. Zaczynamy od tych czterech kółek. Pewne, coś co jest pewne, czyli rodzice, dziadkowie, katecheci, księża uczą nas modlitw, których, które zapamiętujemy i powtarzamy. To jest pewne. Ale z czasem masz ochotę, żeby pójść trochę głębiej. Pojawia się w tobie pragnienie, żeby pogłębić relację z Bogiem. W ogóle, wow, Bóg jest wszechmogący i zaczynasz z Nim rozmawiać. Zaczynasz Go poznawać, czytając Pismo Święte, uruchamiając swój rozum, zaczynasz poznawać więcej na temat Boga. Z czasem zaczynasz mówić Mu o swoich sekretach. Pojawia się w tobie takie pragnienie bycia uczciwym wobec Boga, takie pragnienie stawania się Jego przyjacielem. I tak jak na rowerze, może być tak, że na przykład się przewrócisz, pozdzierasz i później masz taką traumę, nie chcesz z powrotem wsiadać na rower, bo ci się to kojarzy z bólem. Tak samo jeżeli wejdziesz w modlitwę, a jeszcze nie za bardzo wiesz, jak to robić i nikt ci nie wytłumaczy, jak można się modlić słowami, rozmawiając z Panem Jezusem na przykład, to może to być dla ciebie traumatyczne doświadczenie i zatrzymasz się na tym pewnym, Pewnej modlitwie słowami wyuczonymi, powtarzaniu. I wyobraź sobie czterdziestoletniego mężczyznę na rowerku z czterema kołami. No właśnie. Dlatego modlitwa się rozwija, my rośniemy, dojrzewamy i też podejmujemy nowe wyzwania. Z czasem może być tak, że jest świetnie. Jeździsz na tym rowerze, na rowerze modlitwy, kontemplujesz, medytujesz Słowo Boże, rozmawiasz z Panem Jezusem. Nagle pojawia się taki czas, że już ci to przestawia, przez, przestaje sprawiać frajdę. Że to już, no czytasz, wszystko jest niby tak jak do tej pory, nic nie zmieniłeś, nie zmieniłaś, ale już nie ma poczucia bliskości Boga. To, co kiedyś mi dawało takie wypełnienie, to teraz już tego nie ma. To znaczy, że ja coś robię źle? Może jest to po prostu zaproszenie do modlitwy prostoty. W następnym odcinku właśnie o tym, czym jest modlitwa prostoty. Zapraszam. Trzymajcie się z Bogiem i do zobaczenia.